Panowie, w obu sztabach nastrój wyczekiwania.
Kaczyński.
Wygrywa
Kaczyński.
Bronisław Komorowski, pięćdziesiąt trzy i jedna dziesiąta procent głosów to wynik marszałka Sejmu.
Ja. Czekamy do ostatniej chwili.
Eksplozja radości w sztabie Bronisława Komorowskiego.
trzy procent.
Lider
trzy procent było prowadzenie.
Zwycięski sztab, niebywała radość, pięćdziesiąt trzy i jedna dziesiąta procent głosów to wynik Bronisława Komorowskiego. I sztab Jarosława Kaczyńskiego, tu również oklaski, już nie było eksplozji radości, ale wiara i nadzieja w to, że te wyniki jeszcze się zmienią. Przypomnijmy je, pięćdziesiąt trzy i jedna dziesiąta procent głosów to wynik wyborczy Bronisława Komorowskiego, Jarosława Kaczyńskiego czterdzieści sześć i dziewięć dziesiątych procent głosów.
Ale ma
Różnica wynosi w tej chwili dokładnie sześć i dwie dziesiąte procent. Zobaczmy teraz, jaka była frekwencja. Przypomnę, że w pierwszej turze wyniosła ona pięćdziesiąt pięć procent, w tej chwili pięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte procent, a więc frekwencja jest wyższa niż w